Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj bardzo nietypowo, ponieważ to doświadczenie będę robił bez Waszej obecności, z pewnych ważnych czynników, które pokażę Wam na samym końcu. I zrozumiecie to, dlaczego to robię bez widzów, ale zaraz po powstaniu tej audycji upublicznię ją i mam nadzieję, że z zainteresowaniem Państwo to obejrzycie. To, co będę robił, będzie pewnego rodzaju abstrakcją, ale będę posługiwał się swoim jasnowidzeniem w tym. Drodzy Państwo, zwróćcie uwagę na pewną rzecz. Wytłumaczę to bardzo króciutko, ponieważ mam dzisiaj zdjęcie osoby, które na końcu Wam dopiero pokażę i na tej osobie będę się skupiał, a będę zadawał różne pytania. A zwróćcie uwagę, w jasnowidzeniu, zobaczcie, odnalezion, odnaleziona przez jasnowidza kobieta trafiła na oddział psychiatryczny. Dziecko, z którym zaginęła, do szpitala, bo było odwodnione. Kobietę szukano dobę. Kobieta miała depresję, wzięła w nocy dziecko z łóżeczka i tak jakby na noc byli ubrani w szlafroki, w szlafrok ta kobieta, a dziecko w łóżeczku śpiące w piżamce. Dobę policja z Elbląga dobę szukała w rejonie wsi Marianka tej kobiety i dziecka. Mi wystarczyło pięć minut, kiedy wieczorem, późnym wieczorem dostałem, po wielu godzinach poszukiwań przez policję, dostałem zdjęcie tej kobiety i dziecka. Właśnie to zdjęcie, z tego zdjęcia nie były, nie były twarze zakryte. Po pięciu minutach stwierdziłem, gdzie kobieta jest. Była w rejonie stawu porośniętego dookoła trzcinami. Mówię, i kobietę, i dziecko odwieziono do szpitala. Szczęśliwie się ta sprawa zakończyła. Trzymając to zdjęcie, można było idealnie opisać, co się w danym momencie działo z kobietą. Więc pokazuję Wam, że takie rzeczy są możliwe w rzeczywistym, konkretnym jasnowidzeniu. Jasnowidzenie bywa różne, ponieważ dotyka różnych, różnych rzeczy. Dlaczego nazywam to, co będę robił, jest pewną abstrakcją? No, będę pytał o rzeczy bardzo istotne, ale trudne. Tyle gadania, w tej chwili się skupiam. Pozwólcie, że trochę się wczuję. Na samym końcu pokażę Państwu zdjęcie, z jakiego się skupiam. Zachowanie czystości jest pierwszą powinnością życia. Czym jest życie na ziemi? Mlekiem matki, przebudzeniem, powrotem. Żyjesz tu dla odzyskania szansy. Tu masz odzyskać czystość, ale jesteś w świecie pokus. Gdzie jest nasz właściwy dom? W rajskich ogrodach, gdzie są poziomy i doskonałość. Dlaczego tu trafiamy? Każdy z was sięgnął po owoc.
Zakazany. Ten świat was mami. Wątpicie we wszystko. Rozbudza wasze zmysły, żebyście pragnęli. Pragnienia odbierają wam wolność umysłu. Tam, skąd przychodzicie, macie wszystko. Co się dzieje z nami po śmierci, kiedy tu umieramy? Rozpoczynasz swój osąd. Sam wartościujesz, czy tu wrócisz, czy możesz wrócić do domu. Niektóre dusze tu zostają i czekają na ciało, w które mogą wejść. Te dusze, które stąd odchodzą, są wolne. Od ciebie zależy i poskromienia twoich pokus, jak długo tu zostaniesz. Jak wygląda tamten dom właściwy. Piękno i wolność przeogromne, tak jak na ziemi, tylko piękniej. Są tarasy, są poziomy, są oceany, przyroda, kwiaty. Ziemia jest negatywem tamtego świata. Ziemia to lecznic, lecznica dla ubogich, ubogich duchem. Co teraz na naszym świecie się dzieje? Zło działa w jednostce, ale działa też zbiorowo. Zło mocno urosło zbiorowo. Mylą się ludziom osobowości, ludzie są zachłanni. Zło rośnie w siłę i potęgę. Sami je tworzycie przez brak umiaru. Dobro jest ciche, zło krzykliwe. Tracicie poczucie siebie. To jest wielkie niebezpieczeństwo dla was. A droga jest tylko jedna. Jakąkolwiek wiarę wyznajesz. Robią z was demonów. Sami stajecie się demonami przez brak hamulców. Zło tu będzie triumfować, gdyż karmieni jesteście powierzchownością. Sami na siebie zrzucacie zło. Musicie przeżyć zło, które sami stworzyliście, żebyście spokornieli. Po tych cichych, pokornych sam schodzę. Oni nie wierzą, że mogą wrócić. Tak nisko siebie oceniają, a wracają. Mnie ujrzysz w ciszy. Hałas tworzy zło, ale to wy tworzycie to zło. Doszukujecie się demonów. Ich nie ma obok was. One są w wielu z was. Chcą, pożądają, tworzą hałas wokół siebie. Otwórzcie oczy, otwórzcie oczy i patrzcie, że wszyscy krzyczą jak szaleńcy. Każdy chce być dojrzany. Nikt nie chce ciebie widzieć. Każdy chce, żebyś ty jego widział. Zachowujecie się jak szaleńcy. Ale to wy jesteście w złej sytuacji i sami sobie gotujecie ten los. I sami musicie tu wracać. Jeżeli twoja dusza jest bezwartościowa, zostaje tu, błąka się, aż znajdzie nowe ciało, w którym się wcieli, aż zrozumie, że trzeba sobie odmawiać. Trzeba szukać ciszy w tym oszalałym świecie. To dom naprawy, ale to wy macie się naprawić, każdy z osobna. Piękno pomieszane z barbarzyństwem. Ten świat jest piękny, ale pokusy są barbarzyństwem. Nie przychodzicie tu bez winy, ale to nie więzienie, to zrozumienie was wyzwoli.
Musisz zrozumieć, kim jesteś, dlaczego tu jesteś i co się musi stać, żeby cię tu nie było, żebyś wrócił. Ty sam. Czystość jest prosta, ale cicha, a najsłabsi krzyczą, chcą imponować. Po czystych sam tutaj schodzę. Wasz świat podobny do Sodomy i Gomory. Prosiliście mnie, żebym, żebym taką audycję stworzył. Jest to pewnego rodzaju abstrakcja, jak mówię, do której z wielką powagą pod, podeszłem. Dlatego nie chciałem, żebyście pisali na topczacie, ponieważ, yy, ponieważ by mnie to rozkojarzało, a nie wiem, co o tym sądzić. Tak to poczułem. Zapewne wielu z was się domyśla, jaki wizerunek jest przede mną. Co robimy tam, w tym właściwym świecie, że musimy schodzić tu? Pożądacie cudze, złorzeczycie, nie doceniacie tego, co macie, wolności. Powstają w was cechy podobne jak wasze cechy tu na ziemi. Żyjecie w kłamstwie tu, bo popełniliście kłamstwo. Wracając tam, odzyskacie prawdę. Najgorsze jest to, że nie zdajecie sobie sprawy w pełni, że jesteście wieczni, że niektórych los od wieków jest związany tu z dołem, w którym jesteście. To pętla, z której się bardzo trudno wyzwolić. Dlatego bardzo pilnuj się, żebyś nie musiał w kółko powtarzać tego, co sprawia ci ból, tego, że też będziesz musiał krzyczeć ponownie, że będziesz pożądliwy i będziesz stawał się swojej pożądliwości niewolnikiem. W cichości trzeba się oczyszczać. I nie mówcie o sprawiedliwości boskiej. I tam, i tu Bóg dał wam wolną wolę. Cokolwiek tu się dzieje, dzieje się to od was. Dziękuję. Sam chciałem taką wizję zrobić, ale też nieraz w komentarzach czytałem, że powinienem zrobić taką wizję. Nic więcej nie powiem, tak to poczułem. Wszystkiego dobrego.